Witam Was, drodzy widzowie, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, tutaj z okolic Szpakowa. Eee, mam nadzieję, że przed chwilą mieliście okazję zobaczyć krótkie przebitki e, ze zgrabiania tej trawy, którą ostatnio udało mi się skosić. No a teraz zapraszam Was na prasowanie. Klas już za mną, lecimy tutaj mm, na ostro z tym wszystkim, bo roboty jest co niemiara. Nie wiem swoją drogą, czy tej trawy wystarczy tutaj z tej małej łąki, jeżeli chodzi o moje owce i kozy, to zapotrzebowanie na trawę będzie pewnie całkiem, całkiem spore. Dobra, rozładowana. Tak jest, dobrze słyszeliście. Owce i kozy. E, widzowie w, pod, pod, pod ostatnim odcinkiem, pod ostatnim materiałem na YouTubie zasugerowali, że powinienem się też wzbogacić o kozy, skoro jeszcze trochę miejsca w mojej owczarni jest. No i co? Dwa razy powtarzać nie trzeba. Trochę pieniędzy jeszcze na koncie zostało. Zamówiłem transport i kozy są już w owczarni, także one też potrzebują jedzenia. Jest też z nowości płyta obornikowa przy samej owczarni, bo tego nie było. No a oczywiście jest taka potrzeba, żeby ten obornik zbierać, bo może uda się go nazbierać na tyle, żeby po prostu w naturalny sposób tutaj, wiecie, nawieść jedno z pól. Muszę się tam obracać, żeby sprawdzić, jak dużo w tej prasie jeszcze jest miejsca.
Ono, jak słyszycie, pika od momentu, kiedy robi się pełna, ale tak naprawdę nie ma to, e, nie jest to jeszcze sto procent, tylko jest około dziewięćdziesiąt procent. No i potem trzeba po prostu e, w odpowiednim momencie się zatrzymać, e, żeby jak najmniej trawy ominąć, no i po prostu rozładować ją ręcznie. Może kiedyś uda się dorobić mocniejszego, większego, większy, mocniejszy traktor, który miałby opcję pokazywania tego wewnątrz, no ale tu niestety takiego ekranu, a jak widzicie, nie ma. No i to nie pomaga, <laughs> bo byłoby dużo, dużo łatwiej wiedzieć, kiedy ta prasa jest w pełni po prostu zapełniona. No ale cóż, nie wszystko od razu, nie wszystko od razu. Staram się nie przegapić tego momentu odpowiedniego na wyładunek, ale to nie jest proste. Dobra. No, co jeszcze, moi drodzy? A, no tak, ostatnio był, miałem spore problemy, żeby nakarmić owce, nie tylko dlatego, że brakuje trawy, ale też dlatego, że wrota do owczarni są dość wąskie. Ale na to już mam pomysł i sposób. To znaczy wymyśliłem go już poprzednio i mówiłem o nim, więc pewnie was nie zaskoczę, ale wyposażyłem się, znaczy zamówiłem szafera, który jest takim e, wąskim, e, wąskim ładowaczem. Mam nadzieję, że on pomoże tutaj e, przy tych wszystkich przygodach, jeżeli chodzi o karmienie. Zamówiłem jeszcze kilka sprzętów, kilka takich pomocnych sprzętów do zwożenia bel. Właśnie stąd. <laughs> Więc mam nadzieję, że to, że to będzie wkrótce. Powinno być dzisiaj do odbioru. No i to by pozwoliło tutaj na spokojnie e, zwieść te wszystkie bele z pola, z łąki. No i trzeba się jeszcze porozglądać, moi drodzy, za kolejną łąką, e, bo ta jedna mi tu nie wystarczy, albo po prostu będę musiał dokupić e, bele trawy, bo to, co tutaj zbiorę, to na pewno nie wystarczy. Przydałaby się jakaś spora łąka, może jakaś dzierżawa wejdzie w, w grę, zobaczymy.
Tu niestety już nie dozbieramy do pełna. Choćbyśmy chcieli jeszcze tutaj te omijaki załatwili, to i tak zabraknie. Ciekawe, ile takich sianokosów uda mi się tutaj wykonać. No i czego ta łąka teraz tak naprawdę będzie potrzebowała, ale nad tym się jeszcze zastanowimy. Trochę tu dozbieram jeszcze, ale nie sądzę, żeby to wystarczyło. O, tutaj właśnie zazwyczaj ten moment, kiedy y, ją wyrzucam, to nie do końca udaje się y, pozbierać wszystko. No dobra. Elegancko, moi drodzy, elegancko. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze policzyłem? Chyba dobrze. jeden, dwa, trzy, cztery. No pięć raptem. To co to jest, moi drodzy? Kropla w morzu potrzeb. Kropla w morzu potrzeb, jeżeli, jeżeli chodzi o moje owieczki i kozy. E, także zdecydowanie trzeba tu będzie pomyśleć o dokupieniu e, trawy albo zakupie jeszcze jednej i to całkiem, całkiem sporej łąki. Zobaczymy, czy to się uda. E, moje finanse już się zdecydowanie skurczyły. E, to znaczy nic praktycznie nie zostało e, z takich nadwyżek. E, więc teraz jeszcze ewentualnie wejdzie w grę opcja dobrania jakiegoś kredytu, a jeżeli będzie mi potrzebny bardzo jakiś konkretny sprzęt, no to po prostu będę musiał brać pod uwagę kredytowanie tego sprzętu, no spłacanie go po prostu w jakichś tam ratach, nie? No bo to wszystko trzeba jakoś dobrze e, przemyśleć i, i tak zrobić, żeby było, żeby było dobrze. O właśnie, tu po prawej stronie e, na szybko e, o, z takich cegieł, które gdzieś tutaj w okolicy udało się dokupić, zrobiona płyta obornikowa. Trochę jest wysoko, ale po prostu już nie było kasy na wyrównywanie tego terenu, bo, bo no i jeszcze e, koparka czy spychacz, coś by tu musiało przyjechać, żeby tą ziemię lepiej wyrównać w tym miejscu. Więc za to się już nie zabierałem. Op. Jeszcze właśnie tu jest do wyrównania, zobaczcie, jak krzywo e, teraz stoimy. Dobra, ale trzeba zjechać trochę w dół. Nie, tak to nic z tego nie będzie. Inaczej do tego podejdę, do tego tematu. Dobra, tylko żeby tu w ścianę nie przyłożyć.
Ej, no elegancko zaparkowane, musicie przyznać. Dobra. No to jeszcze wam pokażę ten mój inwentarz, to znaczy... Dobrze to nazwałem? No. Owieczki i kozy. Bo nie mieliście okazji widzieć kóz oczywiście. Ich tu jeszcze nie było. Dobra, zaparkujmy tutaj. O, już słychać. Ach, zobaczcie. Są owieczki i są kózki. O, tam na przykład taką szarą z tyłu widać, tu jakaś mniejsza. A, i duże i małe. Najróżniejsze się tu udało e, zakupić. Zostawiam je otwarte. E, generalnie wiem, że tutaj też są okna, e, a w zasadzie, no właśnie, tutaj też są okna, więc to się tutaj nie wietrzy za dobrze. Można pootwierać część z nich, ale tu otwarty, więc mają trochę świeżego e, powietrza. O, czekajcie, telefon. Tak, słucham.
Witam. Zamówiony przez pana sprzęt jest już przygotowany i czeka na odbiór. Może pan do nas podjechać w dowolnym momencie, ale generalnie im szybciej, tym lepiej.
O, fantastycznie, dziękuję pięknie za telefon, już do was jadę. No widzicie, jak to się świetnie układa. Człowiek czeka na zamówienie i okazuje się, że jest. Okazuje się, że już czeka. Ach, rewelacja, ale jestem podekscytowany. No, tym sprzętem po pierwsze będzie łatwiej zwieść te bele z pola, a po drugie będzie łatwiej po prostu karmić moje owieczki i kozy. No a to będzie pewnie, no na pewno codzienna czynność, więc tego się pewnie jeszcze naoglądacie na przestrzeni kolejnych odcinków, na które już teraz was serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że ich nie zabraknie. No i że trochę częściej uda mi się coś dla was publikować. Mam taki plan, ale co z tego będzie, to zobaczymy. O, tu jest ciekawa łąka. Całkiem spora, dość blisko domu. Muszę się zainteresować tym tematem. Może udałoby się wydzierżawić ją. A widzę, że jeszcze nie skoszona. A już na pewno mogłaby być skoszona. Więc dobrze by było ten temat ogarnąć, no bo owieczki i kozy będą potrzebowały całkiem sporo jedzenia. No to teraz tak, jeżeli macie jakieś sugestie co do tej serii, chcielibyście mi coś podpowiedzieć, doradzić, zasugerować, no zwał jak zwał, macie po prostu jakąś wizję co do tego, co powinienem tutaj następnego zrobić, to dajcie znać. Mam nadzieję, że szybko pojawią się kurczaki na moim gospodarstwie, bo bardzo chciałbym, żeby jajek nie zabrakło, żeby to było po prostu i czekało.
No ale to oczywiście musi jeszcze chwilę wszystko potrwać. O, już widzę, już widzę czerwoniutki szafer. Elegancko, elegancko, elegancko. Czekajcie, ja sobie tu zaparkuję, żeby komuś czasami nie przeszkadzać i skoczę szybko do sklepu podpisać wszystko, że odebrałem, a potem już ładujemy. Dobra, moi drodzy, teraz już jestem po wszystkich formalnościach, możemy oglądać. No więc tak, jest tak jak mówię, szafer elektryczny, więc trzeba będzie jeszcze gdzieś pomyśleć o tym, żeby postawić stację ładowania. No i ma taki elegancką przystawkę, która tu pomoże ładować belę właśnie już bezpośrednio do owczarni. Ale jak powinien ten budynek teraz nazywać, skoro mieszkają tam i owce, i kozy? Może po prostu chlew? Nie wiem. No bo to obora nie jest. Dobra, niech będzie, że owczarnia. Ja miastowy e, mogę tak to nazwać. E, no i mamy dwie przystawki Goweila, jedna na tył, e, jedna na przód. E, no i tutaj będzie można elegancko z pola zwieść dzięki nim e, belę. No i jeszcze laweta, o której wam nie wspomniałem. Ona będzie tutaj mega, mega potrzebna, bo po pierwsze czasami ze sklepu będzie trzeba przywieźć jakieś bagi, big bagi, może z, nie wiem, z nasionami, może trzeba będzie dokupić e, trawę z jakiegoś innego miejsca i przywieźć od jakiegoś gospodarza. No to ta laweta posłuży nam do tego wszystkiego, bo jak na razie nie mam pieniędzy na to, żeby zakupić jakąś porządną e, przyczepę, która by umożliwiła transport bel. No więc trzeba sobie radzić z tym, co jest. Mam coś na oku, coś fajnego, e, ale to nie wszystko od razu. Nie wszystko od razu można mieć. Tak to jest, tak to jest w życiu. Wiecie, potrzebuję na razie łąki dużo bardziej niż na przykład przyczepy do zbierania bel, która by tutaj to ułatwiła. Więc na razie sobie radzę z tym, co jest. Zobaczcie, jakie to jest zwrotne. Yeah, elegancko. No tym to będzie aż przyjemnie karmić. Tym razem nie zamawiałem transportu ze sklepu, no bo nie za wiele tego oczywiście. A te transporty też sporo kosztują, więc pomyślałem, że skoro i tak jest mi potrzebna laweta, to lepiej samemu będzie po to przyjechać. I trochę mniej zapłacić po prostu.
Dobra, pasy transportowe zapięte, można wracać. Powiem wam, że zwrotność tego szafera jest niesamowita. Mam nadzieję, że będzie się bardzo, bardzo przyjemnie tym pracowało. Czy tu nic nie jedzie? Dobra, na razie nie. No bo z tą lawetą się jednak troszeczkę inaczej podróżuje. A nie miałem jeszcze okazji za wiele tym Fendtem tutaj po ulicach pojeździć, głównie po polach jednak. No, trochę pojeździłem, ale no tak jak mówię, nie za dużo. No dobrze, moi drodzy, mamy już najważniejszy sprzęt. Trzeba będzie jeszcze oczywiście się zająć zwiezieniem tych bel z pola. No i nakarmieniem owieczek i kóz. No a później chyba siadam do internetu i popytam i popatrzę, czy gdzieś tutaj w okolicy ktoś nie chce wydzierżawić jakiejś łąki. Popytam o tą konkretnie, między innymi. Muszę tutaj znaleźć osobę, która jest właścicielem tej właśnie łąki, bo to byłoby blisko do domu. Byłoby to idealne rozwiązanie. No właśnie, domu, moi drodzy, to jest też temat rzeka. Bo planuję tu zakupienie w zasadzie gotowego domu. Trochę przypomina taki indiański namiot. No indiański? Może nie, ale namiot na pewno. Ciekawe, czy wam się to spodoba. To znaczy, to nie będzie namiot oczywiście, bo to musi być też budynek, który tutaj przetrwa zimę. I planuję go e, umieścić, słuchajcie, o tak mniej więcej przed nami teraz, tak na skos tam pod lasem. Tak sobie to wymyśliłem. Mam nadzieję, że to się uda e, i że to będzie fajne miejsce. No bo trzeba tutaj postawić dom. Także przyjedzie dźwig e, i powinni mi to wszystko tutaj już niedługo, e, niedługo dowieść. No pewnie w kolejnym odcinku się jeszcze nie uda, ale, ale mam nadzieję, że wkrótce mm, będę się wam mógł pochwalić e, no, miejscem, gdzie będę po prostu sypiał, gdzie będę mieszkał, bo tutaj na razie śpię nad, nad ten, nad szwalnią, ale no nie jest to rozwiązanie idealne, oczywiście. Nie taki jest plan. E, dobra. Zobaczmy, jak to się wszystko sprawdzi, moi drodzy.
Także mam nadzieję, że tutaj po prawej na górce pod drzewami już wkrótce stanie mój dom. I będę was mógł zaprosić na e, takie wirtualne zwiedzanie. Nie będzie to duże, ale na ten moment wystarczy. E, tak pomyślałem, że ponieważ dom jest e, przywieziony w, tak naprawdę w całości, e, to będzie można ewentualnie kiedyś e, po prostu sprzedać go dalej i coś tutaj na przykład e, wybudować już takiego murowanego, docelowego, e, jeżeli ten okaże się za mały. A może wcale się nie okaże za mały? A nie wiem jeszcze. Zobaczymy. E, plany są, są ogromne tutaj na, na rozwój tego wszystkiego. A no właśnie, mówiłem wam o tym, że w planie jest e, kurnik. No tak, to taki pierwszy plan poza budową domu tutaj. Zobaczymy, jak to się wszystko uda. Bo wiecie, na to wszystko musi być odpowiedni moment, nie? Dobra. Elegancko. No i teraz będzie trudniej, bo te pozostałe bele trzeba tutaj tyłem ee, załadować. Przydałby się ciągnik, który miałby takie możliwości, żeby się tutaj obrócić. Valtra byłaby chyba idealna do tego. Ale to takie marzenia, żeby tutaj zakupić Valtrę. Może się kiedyś uda, ale no nie wiem. To drogie ciągniki, drogie maszyny. A ja potrzebowałbym też czegoś większego ogólnie, żeby tutaj no, w przyszłości móc na przykład orać. Czy to się uda dowieść do domu? Życzcie mi powodzenia. Jak jakąś zgubię, to będę po nią wracał, no co poradzić. No ale tak jak widzicie, mogę w tej chwili trzy transportować. Tą trzecią nie, nie nabiłem tutaj dokładnie, ale trudno. Jest jak jest. Nie będę jechał za szybko, byleby dotrzeć do, dotrzeć na gospodarstwo i po prostu e, tam je rozładować, a już dalej szafer sobie z nimi, mam nadzieję, poradzi e, i bez problemu wjedzie do owczarni.
No, dwa kursy i jesteśmy w domu. E, oczywiście w przyszłości, kiedy tych bel będzie więcej, to będę musiał kombinować. No, e, trochę pieniędzy trzeba, żeby kupić porządną przyczepę, która mogłaby tu służyć do transportu. E, najlepiej taką z autoładowaczem, bo ja po prostu e, sam, będąc na tym gospodarstwie, no będę miał dużo pracy i jeżeli będę miał sobie poradzić na takim ogromnym polu ze zwiezieniem bel, e, no to zajmie mi to w opór czasu. A tego oczywiście nie chcemy, nie? Chcemy to jakoś logicznie wszystko zrobić. Op. Nie mówię, żeby no się dorobić, a nie narobić się, bo tego tak to się nie da. No ale wiecie, o co mi chodzi. Po prostu nie można tutaj przesadzić z ilością obowiązków, bo, bo potem nie damy rady. Dobra, będę tutaj na razie je zrzucał. No powiem wam, że rozładowywanie tych bel to nie jest taka prosta sprawa. Trochę robią co chcą. No ale dobra, spróbuję to robić inaczej. Spróbuję to, to zrobić w taki bardziej naturalny sposób, zsuwać je po prostu. A potem to już najwyżej szaferem się je poukłada. Może tak będzie szło lepiej. Tak jak mówię, potrzebna mi jest przyczepa do bel z jakimś ładowaczem. To zdecydowanie by ułatwiło. No mam tam dwie na oku. Będę zerkał na cenę rynkową. Może pojawi się jakaś promocja, może ktoś gdzieś w okolicy będzie coś sprzedawał, ale na to to szczerze mówiąc liczę najmniej. Dobra, jedna jest tutaj, jedna tu z tyłu. A naliczyłem ich chyba sześć. Chyba że się pomyliłem. I było ich jednak pięć. Czas nakarmić owieczki i kozy. Pewnie jeszcze trochę do jedzenia mają tam z tego, co ostatnio im dałem, no ale e, wiadomo, że czas już na, na kolejne karmienie. Nie wszystkie będę wam pokazywał, nie będę was tutaj zanudzał ciągle tymi samymi pracami, czy to na polach, e, czy to na łąkach, czy przy samym gospodarstwie. Ale od czasu do czasu będę na pewno opowiadał o, e, o tym, bo myślę, że wygeneruje to masę różnych e, przygód i e, no, jednych, jedne będą pewnie śmieszne, inne mniej godne pozazdroszczenia. E, no ale jest jak jest. Jakieś przygody tutaj na pewno e, będą na gospodarstwie. O! Pojawiła się paleta e, wełny, to znaczy no początek oczywiście to będzie, bo będzie jej tu na pewno dużo, dużo więcej.
Cześć kuski, cześć owieczki. Przybywam z jedzeniem. Tym to można nawet między nimi krążyć. Nie ma problemu. No, taką maszyną, moi drodzy, to można je karmić każdego dnia. Świetna, zwrotna, wąska. Oj, już myślałem, że ta owieczka się gdzieś wybiera na spacer. Nie uciekajcie, ja wam tu jedzenie wiozę. Dobrze, moi drodzy. Owieczki i kozy nakarmione. A, zadowolone. Jeszcze tutaj zostały trzy bele. Trochę mało. Będę musiał kombinować dalej. No i wełna zaczyna się tutaj zbierać, więc pewnie niedługo będzie można ruszyć z produkcją eee, czegoś z tej wełny. Ach, rozmarzyłem się. No dobrze, moi drodzy, żegnam was pięknie w tych pięknych bądź co bądź okolicznościach przyrody. Trochę z tego masło maślane wyszło. I zapraszam bardzo serdecznie na kolejne materiały na moim kanale. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!